Easy go.
Nie wiem, scenę mamy wgraną?
Siemaneczko, jest enekx, a dzisiaj sobie zagramy
Co?
Scenę?
w MTA, kolejny odcinek tej gry.
No, ale sceny tej nie będzie, bo ona też jest na każdym PSSM-ie i powiedziałem też maperowi, żeby zmienił. Tu może być zamek spawnik.
Witam was na serwerze tutaj PSSM Stories, już wam tutaj pokażę. Tutaj dzisiaj jest start, jak o 18, z tego co pamiętam. Dobra, ja już ogólnie zacząłem, możecie się przywitać.
Jo.
Siemaneczko.
No, więc to jest, nie powiem, to jest reklamka serwera.
Dobra, dzisiaj <laughs> oprowadzamy serwer, nie?
No ja, to jest taka, no nie powiem, reklama serwera, co prawda.
No i tak. No to ogólnie na serwerze znajdują się prace takie w sumie dobrze zarabiające, elektryk, zmieniłem zarobki takie jak na marihuanie. Po prostu, że jak osoba będzie chciała normalnie, legalnie pracować, to będzie pracowała na elektryku, a jak wybierze drogę przestępczą, to na maryjce. Więc no, elektryk w sumie wygląda tak, możesz zobaczyć chociaż.
No, elektryk będzie wyglądał raczej tak samo jak tego, jak na story, ponieważ to jest paczka story.
Tu masz rozpoczęcie pracy.
Ja już. Widzicie, czekajcie, gdzie jest jakiś blip, bo raczej większość ludzi wie, jak wygląda tutaj praca na tym, ale no, niektórzy mogą nie wiedzieć. Więc pokażę. Gdzie jest blip tego? Tu jest. O, tak wygląda praca. Co by tu jeszcze powiedzieć? No serwer jest na podstawie story. Dobra, chodźcie. Tylko że jest prowadzony przez Korbola, czyli Jankesa i Mejza. Jeśli nie zapomnę, to będzie link w opisie do tego serwera, do Discorda serwerowego. No i serwer ma kilka podmianek, ale ogólnie to jest zwykły story, nie? Bo Jankes sam powiedział, że się nie uważa za jakiegoś skryptera wielkiego.
No to tak, jeszcze jest ta marihuana, co mówię.
I on po prostu zaczyna, nie? Więc
Jeszcze będą dodane takie pasy dla przechodniów. Pokażę Ci teraz przechowywalnię.
okej. To pasy dla przechodniów, no to wiadomo, nie? To jest do zmapowania, bo z tego co widzę, to oni mają tutaj ogarniętych w miarę maperów, ale ze skryptami to już jest gorzej, dlatego że no, tak jak mówię, Jankes uczy się skryptować.
Tak to się prezentuje.
On nie jest jakiś skrypter.
Możesz odbierać pojazdy. No chyba jak w każdej przechowywalni.
A kurwa, kliknąłem F.
<laughs>
No to przechowanie jak widzicie. Jeśli ktoś lubił story, ale jeśli chodzi o paczkę i maperską,
Tutaj mamy KGP z parkingiem. Takim tutaj dodanym. A tu jest KGP.
Jeśli ktoś lubił, tak jak mówię, story, ale nie lubił za bardzo ludzi, którzy prowadzili tej faworki, jaka tam była, nie wchodźcie, nie ma sprawy, nie ma problemu.
Odbiór pojazdów, ładowanie pojazdów.
Nie mam pojęcia, jakie jest z zabezpieczeniami tego serwera, no ale mam nadzieję, że źle nie będzie. Tak jak mówię, serwer startuje dzisiaj o 18:00. Nie mam pojęcia, czy ja to wrzucę przed 18:00, czy po 18:00.
O, jeszcze parking policyjny, on akurat się znajduje tutaj przy komisariacie.
No, idealnie. Ten parking policyjny to też jest taki wygodny dosyć.
Jeszcze nie ma napadów na bank, ale przez to, że chcę dodać, że jak będzie torba, że bierzesz taką torbę, kupujesz ją w gun shopie i bez tej torby nie możesz robić napadu na
O, a to jest fajne.
bank.
A jak ktoś zrobi, to no poleci na wakacje.
No, w sensie albo zrobię, że po prostu nie możesz, albo po prostu będą...
Może nie może odpalić.
No, dokładnie.
A to jest fajny bajer. Mi się podoba. Taka torba na plecach jest.
Tutaj mamy taki bar w sumie, też możesz zobaczyć.
O, czas się upić.
Jak wygląda.
A są blanty?
Policjanci z tyłu.
O kurwa.
Poczekaj.
Patrz, tutaj wchodzisz, weź sobie tutaj zaplecze.
A jaka ja... O, ej, ja kasy nie mam, o kurwa. Chciałem się upić.
Też nie mam. Zerowanie konta.
Biedny jestem.
Patrz, tu masz wodopój, patrz, zobacz sobie, tutaj masz wodopój.
Dobra.
Oczywiście żywy, bo dostarczamy żywe jedzenie.
A, idealnie.
Idealnie. W tamtym drugim pokoju są ręce.
Ej, bo czekaj, bo ja... Z tego co ja widziałem, to chyba nie działa picie, kurde. Albo ja coś kliknąłem źle.
Działa, działa, tylko nie masz pieniędzy.
Nie, mam
Na
Działa, działa.
50 Z, o teraz działa.
ja na
O, idealnie.
Nie upij się, nie upij się.
Na trzeźwo to tego nie mogę. Muszę...
No nie można, no nie można, no faktycznie nie można.
Na trzeźwo nie można. Ach, bar, najlepsza rzecz.
Usiądę sobie na siedzeniu
Jak ktoś by nie wiedział, to to jest podmianka pod sułtana. Podmianki są tu.
Tutaj są te domki, tylko muszę jeszcze interiory porobić, ale to się porobi w sumie dzisiaj na farcie, no to chwila roboty.
Okej. Podmianki ogólnie jest tu ich niedużo, ale są bardzo fajne. Taka podmianka mi się podoba. I serwer trzyma takie, no jak ja mam inny licznik FPS-ów
A co jest normalne?
niż jest ten, mam taki oddzielny, którego wy nie widzicie i mam stały 30 FPS-ów, więc serwer trzyma.
No, zamiast PD jest AC. Tak to wygląda.
Trochę im przerywam, no ale też chciałem trochę od siebie dodać rzeczy.
Myjnie, lakiernia, naprawa pojazdów frakcyjnych i parking wirtualny. Tak to wygląda.
No.
Jeszcze chyba nie mam wgranego tego MK1, MK2, MK3. Nie ma jeszcze.
W sensie są wgrane MK1, ale muszę sprawdzić, czy dodają się pojazdy.
No.
Dodają się, tylko na przecho musisz.
No to działa.
No, tak jak mówię, to jest po prostu paczka story prowadzona przez lepszych ludzi, nie?
Tak wygląda w sumie tutaj, to jest, tu można motory kupić.
Więc też zapraszam do współpracy z nimi.
Sklep motorowy.
Jakieś skrypterzy, coś możecie zrobić, że z tego serwera będzie no, najlepszy serwer.
Prawo jazdy.
Co prawda jest to kolejny też PSSM.
Chcesz co zrobić?
No, prawka. Ach, chcę czasy. Idę sobie obczaić. To jest niby kolejny PSSM, tak jak mówiłem wcześniej, ale... O, tutaj też czytanie interioru jest jakiś spoko. Ma fajny panel logowania, fajny dźwięk. Już przy okazji, ale no... Dobra, idę. Zacznę sobie, ale nie chcę mi się robić.
Też.
Zacznę sobie, zobaczcie. Ogólnie to, patrzcie, jest taka technika. Weźmiecie wszystko na tak, to zawsze zdacie. No więc to tak wygląda. O, to się mapy nie wczytała z tego co widzę. O, zepsuło się. Minimapa mi zniknęła, ukradli.
Spróbuj wejść i wejść jeszcze raz.
No to rzeczywiście jest trochę problem. Ale z tego co pamiętam, to jest standardowy bug tej pracy. Tfu, nie pracy. Prawa jazdy. Wejść, wejść i wyjść. Bo jak wchodzicie do interioru, to zazwyczaj znikają minimapy. O, teraz jest.
Czasami to się buguje, ale
To ja panowie się zamyślę. Ja się zamyślę w tym aucie. Ja się zamyślę.
czasami to się buguje, czasami nie ma, ale to już zależy w sumie od serwera.
Stary zbyt się zmyśli. Tak, po prostu też widziałem, że na wielu PSM-ach się to buguje. No co by tu jeszcze dodać?
Tutaj jest stacja paliw też.
Ja do PSSM Story miałem wielki ból, ale nie za paczkę, tylko za po prostu prowadzenie tego serwera.
Gun shop, też możesz zobaczyć, jak wygląda.
O. A ten gunshop to jest chyba tylko był na story. Nie widziałem go nigdzie indziej. O, zobaczcie jak to wygląda. Kamizelka, spadochron, bronie, takie są ceny. No i git, fajne. Ech, no serwer też jest stale aktualizowany, nie, bo on był, już pracę nad nim trochę siedzą. Ech, co by tu jeszcze można wam pokazać? O, są dwa wozy. Takie fajne.
Tutaj jest urząd. Też możesz zobaczyć, jak chcesz, bo to jest w sumie wszędzie, no nie jest.
No, urząd miasta to jest... Mam nadzieję, że nowi gracze się skuszą tutaj. Najlepiej jest, jak serwer zdobywa graczy, którzy nic nie wiedzą o PSSM-ach. Wtedy no najlepiej będzie. Zobaczcie sobie, tworzenie organizacji. 100 300 punktów i 1000 godzin na serwerze. Tutaj 1000 złotych i 3 godziny na serwerze. Karta bankowa. Co tu jeszcze jest? Wybór prasy. No tutaj jeszcze nic nie ma, nie wiadomo czy będzie, bo to zazwyczaj nie było używane.
Przepisywanie pojazdów. Tutaj macie swoje auta, możecie przepisać na organizację lub odpisać. Tutaj to wszystko już? Wszystko. Dobra, to lecimy dalej. O, jeszcze zapomniałem powiedzieć, jeśli się wam odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, lajka, subiksa.
Ogólnie to dodaliśmy też wczytywanie interioru z naszym logiem. Nie wiem, czy widziałeś.
No, widziałem, fajna jest. Mi się bardzo podobała muzyczka w logowaniu.
No, właśnie też dodaliśmy.
Fajna była. Może wam pokażę.
Tutaj mamy pogotowie ratunkowe PR. Interior jest bardzo duży. Chcesz zobaczyć?
No a jak? Przyda się.
Tylko czekaj, zobaczę, czy go włączyłem jeszcze.
Dobra, najwyżej wylecę w kosmos. Interior PR lubi się wyłączać.
Dobra, chyba jest włączony.
Jeśli chodzi o inny PSC. O, jest.
No, interior jest bardzo duży. Jest naprawdę.
Aha. <clears throat> O, kibel, moje ulubione. Prześwitujące drzwi. To też nie wiem, skąd one są wzięte.
Chodź tutaj, masz rozpoczęcie.
Pokaż my swoje towary.
Tu już jest lupownik.
No widzicie, interior jest mega duży, praktycznie są porobione. No trochę może za późno, ale to będzie serwer RPGRP chyba. Jak jest? Ty chcesz zrobić na RPGRP czy samo RPG?
To jest RP, RPG.
No dobra. Czy ty...
W sensie, wiesz co ci powiem, że bardziej stawiamy na RP niż RPG, bo chcemy po prostu, no chcemy dobre RPG raczej.
Czekaj. A tam też nie było rozpocznij pracy? Nie, to jest odbieranie wypłaty, dobra.
Tu są wypłaty same. Chodź, jeszcze pokażę.
Co tu jest?
Tutaj, tu.
Tu jeszcze wyżej coś jest. O, wow. O skurwesyn. O.
Tomograf taki chyba, to się nazywa tomograf, nie wiem.
Mhm. Ja też nie wiem w sumie. A. <clears throat> Nie no, super to wygląda pod względem interioru. Nigdy nie byłem w interiorze PR. Na żadnym specjum, oprócz kwaśnego, który już nie żyje. Ale tam interior był kompletnie inny.
I tu jest tylne wyjście, chodź może.
Tylne wyjście. A no bez kitu.
Fajne takie tylne wyjście. Nigdy nie wiedziałem właśnie, po co to służy. A to jest tylne wyjście. Dobra. Zagadka rozwikłana.
I tak to wygląda wszystko.
A kurde, F kliknąłem.
Myślę, że PR będą mieć fajnie, będą mieć co robić w tym szpitalu.
No, jeśli jeszcze będą ludzie chcieli robić RP z PR-ami.
Teraz mało jest osób, które chcą robić, to mówię, to jest oddawanie pojazdu, tam odbieranie pojazdów wirtualnych.
No. Okej.
Teraz może PSP, jestem akurat zatrudniony, to mogę ci pokazać jak
O. No, bramki wszystkie działają. To jest
tutaj te blipy musiałem sam przenosić akurat.
fajna rzecz. Zarządzanie dach, zarządzanie PSP.
Rozpoczęcie pracy, zarządzanie. Tu jest wybór
No skinów widzicie, nie mam jak pokazać, mamy tylko właśnie PSP. A tego skina nigdzie nie widziałem.
auta wszystkie. Tylko to auto będziemy musieli jeszcze podmienić, bo jest troszkę było, ale to się ogarnę na szybko.
A, idealne.
Tutaj mamy takie niepodmienione w stylu retro w sumie.
Okej.
Retro, że nie chodzi mi o serwer retro, tylko
No ja wiem, o co chodzi. A nie, no wcale to nie jest złe.
mamy tutaj
Mi się nawet podoba.
wyposażenie plus system alarmowania.
Jakby coś...
Tylko do systemu alarmowania musi dać lider pozwolenie, a nie jestem liderem. I nie mogę.
Okej.
A nie, chyba że mogę.
Możesz. Zawsze to było irytujące u kwasa, bo był mega długi, ale skrócili go potem.
No, więc tak to wygląda.
No. Fajne, fajne.
Chodźmy teraz do KGP, jak już chodzimy tak po frakcji.
Ach, KGP. Ludzie tam będą najczęściej. Trzeba obczaić, żeby więźniowie wiedzieli, gdzie będą siedzieć. No najlepsze jest to, że mówię w 15 minucie odcinka, że ogólnie to jeśli już będę coś nagrywał z MTH, jakoś, no, jak już będę coś z MTA dłużej nagrywał, na takie, wiesz, już serię, to bardziej to będzie na live niż na odcinki.
Bo KGP my oglądaliśmy chyba tylko z parkingu, co nie? Wcześniej. Tam nie wchodziliśmy. To chodź teraz.
Ale jak już będę wbijał, no to zobaczę.
Do KGP akurat jestem zatrudniony, ale to do grania. Już tutaj mam ten, kamizelka działa, wszystko.
<coughs> O kurde. Trochę mnie łapie.
Wybory skina właśnie są dwa blipy, ale jeden działa tylko, drugi będę musiał usunąć jeszcze.
Aha, okej.
Ale to
No tam usunięcie blipa to nie jest chyba jakaś wielka robota.
O, tutaj.
Tutaj w sumie możemy jeszcze iść, chodź.
M4.
To jest służba więzienna, taki ten celnik.
Ach, zawsze trzeba go sklepać, jak się wychodzi z więzienia.
No tutaj.
A ja tu wejść nie mogę.
No
On by mnie musiał tepnąć albo zakuć. O. Sala do ćwiczeń. Stołóweczka.
i w sumie tu jeszcze mamy takie pokoiki. Mówię, te interiery są właśnie strasznie fajne, długie.
Dusz, fajny. A to ja spotkania.
Tutaj lekcje mam, tu odbieranie wypłaty.
Wypłata musi się zgadzać.
Oczywiście.
O. Kurwa, jak ja bym miał takie dwa monitory i taką pałkę, to ja bym wszystkich zabił. Gdzie mi z tym minigunem?
Już co mówię?
Muszę ci umyć dupkę.
<laughs> Nie, nic.
Jeśli jesteś w KGP, masz dodatkowy jeszcze panel KGP, przez który odbierasz.
A, no wiem. Panel jest taki spoko.
Teraz odbieram. No, chodź.
O, wejść tutaj nie mogę, ale wrócić już mogę. Może mnie dodał do KGP przez panel. Nie, nie dodał mnie. Wejść nie mogę, ale wrócić mogę. Ciekawa sytuacja. Ach. Dłuższy chyba będzie odcineczek, no ale pokaz serwera, no to... Też zauważyłem, że ludzie...
To co, może czas na nielegal jechać na marihuanę zobaczyć.
A nie, to nie ten serwer. No to dawaj.
Właśnie, o jak jesteśmy to
Mylę serwery, bo jest za dużo tych PSM-ów.
tutaj po prawo.
Czekaj, aż zobaczę na Discordzie, czy to chodzi o ten serwer. Bo widziałem, że ludzie najeżdżali na jakiś serwer, ale nie pamiętam, czy to jest STORIES właśnie.
Tak, właśnie zauważyłem, że ludzie najeżdżają na stories, widziałem o jakieś skrypty i tak dalej, ale przecież sam tutaj Korbo mówi, że nie jest jakimś zajebistym skrypterem, nie? No to zastanawiam się, czemu ludzie się prują trochę o skrypty, że nie jest skrypterem dobrym, a ja chłop się sam do tego przyznaję, nie? Znaczy ogólnie nie to, że stoję na jakiejś stronie serwera, bo ja ogólnie to wolę mieć swoje zdanie o serwerach niż stać za jakąś stroną. Jak ktoś się klepie, niech się klepie, mnie to nie obchodzi. Jak ja będę się klepał, to ja się będę klepał. Ogólnie bardzo mi się podobają te takie te niebieskie drzewa. Nie wiem, dlaczego ludzie je usuwają. Ta niebieska poświata mi się bardzo podoba. No chyba ona nie jest standardowa. Aha. Coś chyba... Co? Wysiąść nie mogę.
Dobra.
O, laga miałem, dobra.
Zobacz sobie, jak to działa.
Kurde, ten blip lubi... A, czy ulepszenie jeszcze, ulepszenia to takie standardowe. Poziom drugi nie działa. Ech, o. Tak jest zrobiony blip, widzę. A, widzę, że nie ma napisu, ile zarabiamy. Poczekajcie, mam 76. Ile zarobię? 129. No to tak spoko.
No, dostaje się chyba tak po 5 czy 10 zł.
Ale, no, ale nie pokazuje się właśnie, ile dostaje się kasy, to jest słabe.
No, ale zaraz.
Chodź już, jak chcesz, chodź.
No, możemy jeszcze tutaj.
Tu jest nasza grota.
Co?
No, możemy ci pokazać.
Co ja ci. No, to jest moja grota, ja tu śpię.
O kur...
Bo jak byłem niegrzeczny, to mi Jankę pozwolił, załatwił mieszkanie. No i śpię.
Ja pierdolę. My elfy bronimy tej groty jak Najman.
No, to moja. No, to akurat
Mistrzostwo. No ugrał.
No i ja tu śpię.
moje elfy mnie bronią przed graczami, którzy chcą skiny do grania.
Tak? Z minigana podjeżdżamy do nich.
Ja pierdolę.
Ale można też gadać.
Nie no. Ugrał, chłop, ugrał. Przyznaję ci, ugrał.
Dawaj.
Możemy pojechać jeszcze na kopalnię.
O, kopalnia to będzie super. No, można pojechać. Ale już chyba to będzie ostatnia rzecz, którą tutaj pokażę.
Kopalnia chyba jest taka każda jak na każdym serwerze chyba.
No i to chyba...
No to...
Ta, ale to będzie chyba już ostatnia rzecz, którą pokażę, bo zanim ja to zmontuję.
Ta, ta.
No nie, kurwa. 25 minut odcinka z GTA 4 mi się montowało 6 godzin. Wrzucenie to tam, montowanie to luz.
Później enekx będzie siedział przy nad tym 5 godzin to
Nie, znaczy, wiesz, zmontować to nie jest problem, ale żeby program to przetworzył.
<laughs> i to jeszcze wrzucić.
Wrzucić to jest najmniejszy problem, bo po montowaniu to mega szybko się wrzuca.
No ale no wiesz, ładuje ci się wszystkie T.
No i
Musisz jeszcze napisać opis, to, to, to.
Ja tam kurwa, mój opis to...
Jak byś powiedział,
dobra, to chodźmy tego.
Ja tam za opisem nie za bardzo jestem, nie wiem co na opisie dać.
ten co na rolkę wpierdala. Po ziemniaki? Ale po ziemniaki? Czy nie?
Panie po kartofle.
Jak po ziemniaki to jest git. No to <laughs> gitor.
<laughs> Potatoes.
Gitor, gitor. Jakby to powiedzieć, Niko, Niko.
Dobra, sąsiady, ja już będę widać kończył ten odcinek. Więc możecie się pożegnać.
Do widzenia.
Pozdrawiam.
Całuję stópki.
<laughs> Dobra, więc...
Administracja PSSM Stories pozdrawia.
Pa, pa.
No, ja też serdecznie was pozdrawiam, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć!